Cześć, witajcie w wakacyjnej odsłonie Książek Zbójeckich, a ponieważ właśnie już prawie oficjalnie wakacje się zaczynają, to przychodzimy do Was z gorącą, wakacyjną, tak, która na dodatek rozgrywa się na cudownych, pięknych Hawajach, więc jeżeli nie możecie wsiąść w samolot, tak jak tutaj leci, te samoloty tutaj będą sobie latać, także wyobraźcie sobie teraz, że wsiadacie w to coś, co teraz słyszycie i lecicie z nami na 10 dni, all inclusive, do luksusowego kurortu, podróż nieślubną.
Wakacyjną, plenerową, cudowną powieścią. Może na Hawaje leci. I że to na Hawaje. Podróż nieślubną.
A dlaczego nieślubną? Mamy tutaj opowieść o dwóch bliźniaczkach, Olive oraz Amy.
Amy.
Bliźniaczki, które, tak jak to w przypadku bliźniaczek bywa, są do siebie podobne jak dwie krople wody, ale za to ich życie to są dwie różne bajki.
I też charakter, tak? Mają zupełnie odmienny, kontrastowy charakter. Amy jest tą zwyciężczynią w życiu, której wszystko się układa, ma super faceta, piękny bajkowy ślub zaplanowany, dobrą pracę, a poza tym jeszcze jej pasją jest wygrywanie wszelakich konkursów i loterii.
Tak. Tak. I to jest bardzo ważna pasja.
Tak? W związku z tym jakby cały bajkowy ślub, łącznie z tytułową podróżą, jest wygrany na loterii. Są to absolutnie luksusowe, przewspaniałe nagrody, które Amy kolekcjonuje po prostu.
Tak. Tak. Kolekcjonuje. To znaczy, to nie jest tak, że ona ma tyle szczęścia. Ona po prostu tyle razy bierze udział w różnych loteriach.
Ona nad tym pracuje, tak?
Tak, ona pracuje nad taktyką wygrywania, więc wygrywa rzeczywiście wszystko.
To jest, wiecie, ten metodycznie, tak.
Z kolei jej siostra bliźniaczka, która jest narratorką pierwszoosobową w tej powieści.
Jakiś...
Czy atakuje cię potwór?
Tak.
Będziemy mieli w trakcie nagrywania plenerowego letnie potwory, samoloty, najprawdopodobniej psy i być może jakiegoś gapia.
Pewnie oraz owady.
W każdym razie wracając do Olive.
Tak.
Olive jest przeciwieństwem.
Jest przeciwieństwem charakterologicznym Amy, absolutnie.
Tak. Bo dlaczego? Dlatego, że jej się w życiu nic nie układa i ona jakby jest do tego przyzwyczajona. To znaczy jest przyzwyczajona do tego, że jej wcześniejsza praca no, była całkiem w porządku, ale radości jej nie sprawiała, a i tak została wylana. Nie sprawia jej, nie dziwi ją też to, że nie układa jej się w życiu uczuciowym, że jej partnerzy no, nie sprostali zadaniu, jest singielką.
No, okazują się jakimiś burakami, tak.
Tak, no ma też bardzo poważne problemy finansowe. To znaczy nie chodzi o to, że ma długi, ale powiedzmy, że jak na ten wiek, a jest tak w okolicach 30, no to trochę tak słabo, wiecie, no nie ma pieniędzy na mieszkanie, zastanawia się grubo, z czego zapłaci czynsz.
No. No ogólnie trochę ma życie w rozsypce, zwłaszcza w porównaniu z siostrą.
Życie w rozsypce.
Zresztą ich relacja jest jakby bardzo bliska i to jest też fajne, że to nie jest tak, że ona jej jakby...
Tak.
Ona akceptuje to, że tak jest. Ona nie zazdrości Amy, tak?
Olive nie zazdrości, nie, one się...
Ona bardzo kocha Amy i Amy też ją akceptuje.
Znaczy, tak.
Jakby w tej odmienności.
To znaczy, to jest nawet, one rzeczywiście żyją trochę w takiej symbiozie.
Tak.
Są takimi bliźniaczkami, które żyć bez siebie nie mogą i nie oceniają siebie nawzajem.
No właśnie, to jest też fajne i takie kluczowe w tym.
Słuchajcie, ale do rzeczy. Ponieważ tytuł tej książki to Podróż nieślubna, no to mamy sytuację, w której Amy wychodzi za mąż za swojego narzeczonego. Narzeczony ma brata Ethana, czyli mamy dwie bliźniaczki i dwóch braci, z czego Ethan oraz nasza narratorka i główna bohaterka Olive się z Ethanem szczerze od lat nie lubią albo nawet nienawidzą.
Olive nienawidzą.
Po prostu jak siebie widzą, to jest, wiecie,
Nienawidzą? No i na tym bajkowym ślubie oczywiście są świadkami jakby młodej pary jako najbliższe osoby.
no biorą pierwsze skrzypce, grają, oprócz pary młodej.
Tak, tak, tak. Więc tutaj Hawaje, wsiadamy, ja idę.
O, leci samolot na Hawaje.
<laughs> Jakby, no i na tym już te niesnaski jakby na tym weselu bajkowym się zaczynają, ale takim twistem kluczowym numero uno jeden jest to, że na rzeczonym weselu wszyscy goście, łącznie z parą młodą, ulegają koszmarnemu, wielotygodniowemu w skutkach zatruciu pokarmowemu, ze wszystkimi przypadłościami oraz atrakcjami znanymi.
Numer 1, numero uno. Tak. I słuchajcie, to nie chodzi tutaj o takie zatrucie pokarmowe, że coś było nieświeże, ponieważ było to wygrane wesele.
Nie, po prostu to były toksyna jakąś rybą.
Po prostu podano rybę, która ma w sobie takie niebezpieczne toksyny, które po prostu tak działają na ludzki organizm.
Rozkładają człowieka na parę tygodni.
I tak się składa, że nasza narratorka, główna bohaterka Olive nie je, ponieważ nie lubi skorupiaków i ryb, natomiast Ethan brzydzi się bufetami. I tak się składa, że oni jako jedyni nie ulegają temu zatruciu i zostają namówieni przez parę młodą, aby jednak skorzystać z tej wycieczki, ale żeby było śmiesznie, ponieważ wycieczka jest wygrana, to nie ma możliwości zmiany osób, więc Olive leci jako swoja siostra bliźniaczka
Tak? A Ethan jako jej świeżo poślubiony mąż.
Amy. <laughs> A dlaczego mąż? Ponieważ on podał tylko nazwisko, więc obsługa hotelowa nie wiedziała, jak ma na imię pan młody.
Tak.
Więc oni lecą jako udawane małżeństwa, a muszą udawać bardzo zakochanych, no bo jest to podróż poślubna.
Tak, poślubna, nieślubna.
I w tym momencie, kiedy wsiadają w ten samolot, zaczyna się seria takich bardzo klasycznych gagów komediowych. Takich, które nie są ani oryginalne, ani trudne do przewidzenia, a jednak tak napisane i tak rozplanowane, że śmieszne.
Tak. I tak ułożone właśnie, że śmieszne i takie trzymające cały czas nas w atmosferze po prostu
Rozluźnienia.
rozluźnienia, rozbawienia i oczekiwania na to, co będzie dalej, tak?
Tak, bo z jednej strony mamy wyraźny konflikt pomiędzy głównymi bohaterami, oni się szczerze nie znoszą, ale z drugiej strony, no jakby no dobrze wiemy.
Ale my czujemy już pod skórą, że oni się tak, że kto się czubi, ten się lubi, tak? I od tego się zaczyna tak naprawdę.
Tak, tak. Znaczy tak, umówmy się, sięgając po tę powieść, doskonale wiemy, co tam się będzie działo. Wiemy doskonale, że no jeżeli Dwójka atrakcyjnych ludzi znajduje się w malowniczych i romantycznych okolicznościach przyrody na Hawajach i musi udawać zakochaną parę.
I że tak naprawdę, mimo że się... Tak, i tak naprawdę mimo, że się nie znoszą, to między nimi bardzo iskrzy, tak, między nimi są emocje.
Tak, tak.
A to, że one są różne i na początku jakby to nie są emocje z kategorii romantycznych, to tylko podgrzewa jakby atmosferę, bo my wiemy, że oni nie są sobie obojętni.
Emocje. Tak, tak. Więc z jednej strony my doskonale, już patrząc na okładkę, patrząc na opis tej powieści, możemy powiedzieć, co się w niej wydarzy, ale z drugiej strony autorka, ale okazuje się, że autorki jednak, ponieważ Podróż nieślubna jest autorstwa, ja sobie tutaj zanotowałam, Christiny Lauren, ale w rzeczywistości Christina Lauren to są dwie przyjaciółki, Christina Hobbs oraz Lauren Billings, które od lat wydają pod wspólnym pseudonimem i się bardzo przyjaźnią.
No właśnie, i to Danusia mi sprzedała newsa, słuchajcie. Tak. Szok.
I one obydwie naprawdę mają to coś, co sprawia, że książka Podróż nieślubna okupowała w Polsce listy bestsellerów przez długie, długie miesiące.
Ja się nie dziwię.
I przyciąga uwagę okładką, natomiast faktycznie to nie jest głupia książka. To nie jest komedia romantyczna, pierwsza lepsza z brzegu. To jest komedia, która pokazuje relacje międzyludzkie.
Tak. I ta psychologiczna warstwa, która też w ogóle nie jest nachalna, też to jest fajne, tak, że ona jest tak mimochodem, bardzo naturalnie jakby wpleciona, to sprawia, że ta książka jest po prostu wiarygodna, tak? My wiemy, że to by się mogło wydarzyć naprawdę, że to nie jest kwestia bajkowo-filmowych scenariuszy.
No, chociaż one też bardzo świadomie przerysowują całą sytuację.
Ale to oczywiście, tak, na potrzeby jakby ten.
Tak.
Natomiast bardziej chodzi też mi o to, że te postacie, które kreują, są właśnie takie bardzo naturalne.
Tak, o, ja bym powiedziała to tak.
Tak, tak,
Cała fabuła to jest trochę karykatura, ale emocje bohaterów są bardzo autentyczne.
tak.
I chemia pomiędzy Ethanem a Olive jest naprawdę przyjemna i bardzo się chce, żeby oni jednak odnaleźli siebie.
Namacalna, nie? Kibicuje się im, tak, tak.
Kibicuje, tak, więc ten wątek romantyczny, on nie jest zlukrowany, on jest zabawny, ale tak,
Nie jest tak, jest zabawny, jest z dystansem też, głównie za sprawą tego, że jest ta narracja pierwszoosobowa Olive, która ma niesamowite poczucie humoru, ma dystans zarówno do siebie, jak i do swojego życia, do swoich przegrywowych <laughs> sytuacji i tak dalej, więc to jest w ogóle taki też
tak, tak. Tak, bo trzeba też tutaj dodać, że i Ethan, i Olive to nie są tacy bohaterowie, którzy drażnią. To są bohaterowie prawdziwi, którzy mają swoje osobowości, swoje przemyślenia, swój sposób bycia, swoje słabości, tak.
swoje słabości, które są eksponowane też, tak.
I oni sprawiają, że rzeczywiście to nie jest głupia dziewczyna, która leci na Hawaje z głupim facetem i my po prostu śmiejemy się z tego, że ktoś na kogoś wpadł nago w saunie, albo że ktoś musi <laughs> udawać męża, a nim nie jest, że się wstydzą przed obsługą hotelową.
Nie, nie, nie. Tutaj rzeczywiście jest dwójka ludzi, którzy mają też swoje historie życiowe. Te życie też nie jest takie fajne wcale.
Tak, właśnie to jest też fajne. Tak.
No i oni nagle znajdują się w raju, więc gdybyśmy się postawili w ich sytuacji, no to podejrzewam, że mogłoby to się skończyć podobnie, no bo <laughs> Hawaje, all inclusive, piękna pogoda, tam jest masa atrakcji i oni całkiem atrakcyjni, znaczy Ethan to jest w ogóle, wiecie, to jest ciasteczko.
I jeszcze i tam to półbukciacho.
<laughs> Zresztą Ethan zdobył chyba twoją szczególną sympatię.
Tak, tak, ale wiecie dlaczego? Dlatego, że nie dlatego, że jest piękny. <laughs> Chociaż no jest, <laughs> z pewnością jest.
No jest tak opisany.
Nie dlatego, że ma fajną pracę i ogólnie jest, ale dlatego, że też jest bardzo prawdziwy, tak? I właśnie widzimy go raz, że w różnych sytuacjach, dwa, że widzimy jego uczucia, trzy, że poznajemy jego historię i jakieś lęki, jakieś tam mroki, tak?
Tak.
Jakieś porażki, które sprawiają, że on po prostu nie jest takim bohaterem, wiecie, w stylu po prostu Kena, tak? Przesłodzonego Kena, tylko mamy człowieka, mamy po prostu fajnego faceta z pewną historią, który ma pewne warunki, który po prostu trafia na...
Tak, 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 tak. Ja wiem, jakby to zestawić. To nie jest tak jak na przykład w Bridget Jones, którą przywoływałaś poza kadrem, bo w Bridget Jones na przykład jej szef grany przez Hugh Granta, już teraz imion nie pamiętam, słuchajcie, taka kultowa książka.
Tak. Mark.
Hugh Grant na przykład grał taką postać Bridget Jones, która jest taka zepsuta i płytka.
Tak.
Płytka jak woda w brodziku.
Tak.
A Ethan taki nie jest.
No właśnie o to chodzi, chociaż na początku...
On jest nawet bardziej rozbudowany niż pan Darcy.
Tak.
Nie, nie pan Darcy, tylko ten drugi, ten, którego grał jak pan Darcy, tak?
Tak, dobrze, no. No pan Darcy właśnie, tak, tak.
A, no widzisz, dobrze zapamiętałam. Z kolei Olive nie jest do końca jak Bridget Jones, bo chociaż bardzo jest do niej pod różnymi względami podobna,
Tak. Znaczy jest do niej podobna pod kątem tego, że jest tak zwanym życiowym przegrywem i sama o tym mówi, tak?
tak, sama tak o tym mówi.
Że jej nie wychodzi, że ma pecha, że faceci to są w ogóle i tak dalej.
Mhm.
Natomiast rzeczywiście, jak rozmawiałyśmy nawet poza kadrem, na tym chyba podobieństwo z Bridget Jones się kończy, bo, tak jak Danusia wspomniała,
Tak, dlatego, że ona jest bardzo świadoma siebie, ona akceptuje siebie. Trochę jest jej przykro, że jej życie jest takie, jakie jest, ale ona to życie bierze i stara się nim żyć najlepiej, jak potrafi. Nie zazdrości nikomu, nie ma pretensji, nie ma żalu. Oczywiście ma tam jakieś swoje...
nie zachlewa tematu.
Nie zachlewa tematu, nie objada się.
<laughs> Nie objada się.
I jest na tyle wartościową sama dla siebie osobą, że ona nie rzuca się na Ethana jak Reksio na szynkę.
Tak, tak. Znaczy fajne jest, ona ceni siebie i też celebruje to życie takie, jakim jest, tak?
Tylko ona ceni siebie, tak?
I też między innymi dlatego ona jedzie też na te Hawaje, tak?
Tak.
Bo no, jakby opiera się rękami i nogami, natomiast myśli sobie, halo, no ja na to zasługuję, ja chcę pojechać na takie wakacje, skoro już tak jest, to ja pojadę, bo ja na to zasługuję, tak?
Tak. Chce się wyluzować.
I to jest też fajne jakby z takiego punktu widzenia też kreowania kobiety i kobiecości i tego, że ta kobieta, której się przydarzy tak fajna historia, to nie musi być właśnie <laughs> Bridget Jones, tak?
Tak. Tak.
Tylko to może być kobieta właśnie pewna siebie, z pewnej...
Tak, Bridget Jones, która no Jednak jest trochę antywzorem bardziej niż wzorem, a Olive z kolei może być wzorem.
Jest antywzorem.
Co więcej, Olive...
Mam wrażenie, że Olive jest takim nowym wzorem, wiesz, że jakby ten antywzór Bridget Jones troszkę już wybrzmiał, bo jednak już
No. Tak. No lata mijają, tak?
lata mijają i wtedy jakby on był bardzo aktualny i potrzebny, a teraz myślę, że Olive mogłaby się stać takim nowym, nowym wzorem, tak?
Tak.
Takiej kobiety, której nie wszystko wychodzi, ale to nie wpływa na jej poczucie wartości, tak?
Tak, ale też kobiety, która jak leci na wakacje, to nie wstydzi się celebrowania życia, nie wstydzi się jedzenia, alkoholu, nie wstydzi się założyć bikini, pomimo tego, że ma kręgłości.
Dokładnie, dokładnie.
I ona jakby mówi o tym bardzo wprost. Co więcej, to jest też typ kobiety, zresztą typ może nawet relacji, w której nie ma niedomówień. Jeżeli Ethan w jakiś sposób krzywdzi Olive, robi coś nie tak, ona nie zamyka się w sobie, nie zamyka drzwi, nie robi sceny i dramy, nie wali focha, tylko mówi, słuchaj Ethan, zrobiłeś mi to i to, to mi się nie podoba, to mnie zabolało, dlaczego?
I to jest świetne. Nie wali focha przysłowiowego. <laughs>
I w tym momencie następuje tak zwany dialog, czyli coś, czego pomiędzy bohaterami w komediach romantycznych zazwyczaj brakuje.
Tak.
Brakuje prawdziwego, autentycznego dialogu, który przecież jest w zwykłym życiu.
Ludzkiego. Tak, tak.
Jeżeli coś między parą iskrzącą się nie gra, to się rozmawia i
A nie po prostu przybiega z kwiatami, rzuca i się na nich całuje, no.
Tak, więc słuchajcie, no jeżeli szukacie czegoś, co z jednej strony jest lekkie, łatwe i przyjemne, ale z drugiej strony bawi w mądry sposób, co korzysta bardzo świadomie z tych gagów, z tej karykatury.
I co ma w sobie dużo takiej, dużo ciepła i takiej ludzkiej prawdy, tak, i o relacjach, i o człowieku, i jakby właśnie o rodzącym się uczuciu i o związku w ogóle, tak, dwójki ludzi, to naprawdę to jest taka książka dość wybitna pod tym kątem.
Ciepła. Mhm. Tak, właśnie, bo też to, co jest w tej książce, myślę, tak, co powiedzmy odciąga ją od tej komedii romantycznej, to jest to, że to jest rodzący się związek, czyli autorki pokazują nam, że nie jesteśmy w stanie poznać kogoś w 10 dni i że ta idylla, którą przywozimy ze sobą z miejsca, w którym jest nam cudownie, w zderzeniu z tą rzeczywistością zwykłą, bo bohaterowie wracają w końcu z tych Hawajów i nagle okazuje się, że to zwyczajne życie rzuca im jeszcze parę wyzwań, zanim będzie ten happy end, o którym my wiemy, że będzie.
Tak. W którym nie mamy właściwie żadnych problemów, tak. Codzienności, tak.
To jednak musimy parę rzeczy przemyśleć i to jest fajne i życiowe.
Tak, to jest bardzo fajne życiowe i też fajne jest to, że w tej książce autorki pokazują, że no właśnie to się nie dzieje od tak, tak, że to dojrzewa, że to się zmienia i że też jakby pod wpływem takiego uczucia do drugiej osoby i takiej relacji też my możemy spojrzeć na siebie inaczej, coś zmienić, zmienić swoją perspektywę, zmienić swoje przyzwyczajenia, właśnie dlatego, żeby coś zbudować razem, tak?
Mhm. Że potrzeba czasu.
I to jest świetne, bo to jest taka prawda o takim dojrzałym związku, tak? Który gdzieś tam się w tej książce rozpoczyna i też ja kończyłam z taką myślą, że no to jest taki piękny początek tej miłości i że to ma szansę przetrwać, tak?
Tak, tak, tak.
Zresztą no tam autorki robią nam taki trochę psikus, pokazując jakby jednocześnie losy siostry, tak? Która zaczyna tę fabułę wielkim ślubem z pompą, więc no nie wiem, mi się wydaje, że bardzo fajnie jest to zgrabnie skonstruowane, bardzo spójnie, bardzo sympatycznie, no i przede wszystkim śmiesznie od początku do końca, bo ten dystans, ten humor Olive się udziela, tak?
Tak.
I
Tak, no i autorki same pisały w posłowiu, że genialnie bawiły się pisząc tę książkę, a czytelnik z kolei genialnie się bawi czytając ją.
tak.
I chyba takie są właśnie prawidła dobrej komedii romantycznej. Opakowane też, przyznam szczerze, w okładkę, która mnie urzekła, bo po prostu kocham takie okładki, więc ta okładka i ten status bestsellera zwróciły moją uwagę. Więc po prostu słuchajcie, ta książka będzie pięknie wyglądać, jeśli ją gdzieś zabierzecie po prostu, także polecamy z całego serca na otwarcie sezonu.
No tak. Spełniły swoją rolę. <laughs> Polecamy. Koniecznie, koniecznie, koniecznie na wprawienie się w dobry, wakacyjny, piękny, romantyczny nastrój.
Na otwarcie sezonu, vibe, nastrój romantyczny, dokładnie.
<laughs> Polecamy Wam i do zobaczenia w następnych recenzjach. Cześć.
Do zobaczenia.